Siemaneczko, witajcie moi drodzy w kolejnym filmie. Sobota poranek albo piątek po południu wlatuje film na mój kanał. Dlaczego tak? Dlatego, że jak sobota jest piękna i ładna, wrzucam film w piątek, aby w sobotę rano móc pojechać na przykład na rybki. A jeśli jest brzydko, wrzucam film w sobotę rano. Dzisiaj zapraszam Was na coś pysznego z szynkowara. Mam szynkowar yy, półtora litrowy. Do takiego szynkowara maksymalnie mieści się jeden przecinek dwa kilograma jakiegoś pysznego mięsiwa przyprawionego. I dzisiaj mam tutaj udziec z indyka. Rozprawię się z nim. Jego jest tysiąc trzysta pięćdziesiąt gram. Odejdzie skóra, odejdzie, odejdzie kość, która jest tutaj i będzie około właśnie kilo dwieście i zrobimy pyszną szyneczkę miodową, drobiową właśnie z indyka. Przyprawimy, co my tu mamy? Płatki chili mam, yy, paprykę wędzoną oraz czosnek, no i oczywiście miód. Zapraszam Was na film, chodźcie tutaj bliżej, rozprawimy się z tym indykiem. A więc jak już wspomniałem, e, indyk ma tutaj skórę, ten udziec ma skórę, więc pozbędziemy się jej. Możemy dodać sobie ją na przykład do jakiegoś pasztetu, jak będzie, będziecie robić e, za jakiś czas, zamrozić ją nawet lub po prostu wyrzucić albo wrzucić na przykład do rosołu, jak macie zamiar gotować, aby się wygotowała. Taki nadmiar brzydki jakiś tłuszcz, jeśli jest, to go odetnę. Uwaga na paluszki, bo nóż jest bardzo ostry. Tak pięknie on wygląda. Wytniemy sobie kość. Nie będzie nam potrzebna. W ten właśnie sposób. Nie trzeba bardzo e, jakoś precyzyjnie to wycinać, dlatego że mięso pokroimy sobie w jakąś tam nieregularną kosteczkę. Kość też oczywiście można obgotować albo coś z niej zrobić. I zobaczcie, mamy tutaj już, y, trzeba też popatrzeć, przejechać pal, paluchami. Czasem są takie, takie tak zwane, nie wiem jak to po polsku, takie mikrokostki, bączipki, o właśnie coś takiego. To też na bok. No i tutaj już nie ma żadnych kostek. Tutaj nie będzie, bo nie ma kości. Nie było. No i pokroimy to teraz w kosteczkę.
A więc jak Wam wspomniałem, jakieś kilo dwieście, tak aby było. Paseczki, kosteczkę, jak uważacie, będzie, uwierzcie mi, przepysznie. E, indyk ma to do siebie, że ma dużo, e, będzie bardzo dobrze się kleić ta e, wędlinka nasza, dlatego że właśnie indyk ma takie właściwości, że dobrze się klei. Dużo galaretki może być, jeśli wyjdzie z niego woda. A jeśli chcecie mieć dosyć galaretki na przykład, to można zawsze dolać y, trochę wody lub na przykład wywaru z tej kości, y, wywaru z tej skóry, ale ja dzisiaj nie będę się z tym bawił. Zobaczcie, tak to wygląda. A więc tak, indyka mam kilo dziesięć. E, tak, kilo, kilo sto, przepraszam. E, kilo i sto gram. E, tyle mi wyszło z tego udźca. Pierwsza przyprawa, jaką daję, to jest peklosól. E, peklosoli użyłem szesnaście gram na każdy kilogram. Kolejną przyprawą będą płatki chili. Dodamy troszeczkę pikanterii do tej naszej e, szyneczki miodowej. Kolejna przyprawa, papryka e, wędzona, słodka oczywiście. Również dodamy, tak aby nadać tej wędlinie nutkę wędzarniczej. E, mam również czosnek, taki w płatkach, jak widzicie, od firmy Jelux i firma Jelux. Nigdzie wcześniej się nie spotkałem z takimi płatkami. Pokażę Wam, jak one, jak one wyglądają. Właśnie coś takiego. Płatki czosnku. Czosnek płatek premium, tak to się dokładnie nazywa. Wędkarz dziesięć, macie kod rabatowy na stronie, na sklepie firmy Jelux na internecie, który umożliwia Wam dziesięć procent zniżki. Wędkarz dziesięć.
<clears throat> I damy tych płatków trzy gramy na kilogram. E, spróbuję je podryczyć. Nie wiem, jak to mi wyjdzie. No nie bardzo. Także ja sobie rozgniotę je w moździerzu. Na tą naszą masę dodamy również właśnie miód. Zobaczcie, mam taki miód gęsty i dodamy go dwie takie właśnie łyżeczki tego miodu i zobaczycie, spróbujcie sobie zrobić taką pyszną wędlinę. Jak ona będzie smakować, będziecie wiedzieć. Naprawdę, jeśli nie robiliście, polecam, bo jest bardzo pyszna. Robiłem już dawno temu. Tak to właśnie wygląda. Dodamy również pieprz drobno mielony w ilości dwa gramy na kilogram. I teraz należy całą tą naszą masę porządnie wymieszać, wymieszać, przemieszać, tak aby wszystkie składniki się ładnie połączyły. Pięknie pachnie. Papryka wędzona się przedziera, czuję. Trzeba to porządnie wymieszać, wygnieść, przemieszać. Pięknie to wygląda. Sami zobaczcie zresztą. Fajnie się komponują te płatki chili oraz ten yy, czosnek w płatkach. A więc zobaczcie, tak się masa pięknie prezentuje. Bardzo ładna. I na pewno będzie zacnie to wszystko smakować. Wrzucamy woreczek specjalny taki do szynkowara oczywiście. Ja go sobie tutaj delikatnie o w ten sposób wywinę. Trzeba uważać, bo te końce są ostre. Ktoś mi kiedyś pisał, żeby je papierem ściernym, ściernym podrukować, a potraktować, ale jakoś tak mi schodzi, że jeszcze tego nie zrobiłem. I zobaczcie, tak się to prezentuje. A teraz należy to mięsko nasze umieścić w szynkowarze, ubijając.
Klei się to mięso, to bardzo dobrze. E, poza kamerą jeszcze trochę go pobełtałem, pomieszałem. Należy tylko pozbyć się powietrza i będzie super. Później sprężyna, jak będziemy parzyć, sprężyna zrobi robotę i porządnie e, nam to mięsko dociśnie. <clears throat> Zobaczcie, tak to się pięknie prezentuje. A więc zobaczcie, tak to się, moi drodzy, prezentuje. E, woreczek należy teraz podciągnąć delikatnie do góry. Zakręcić. Ja to bynajmniej robię w ten sposób. Końcówkę gdzieś tam z boku założyć. Nie będę dzisiaj dawał tej sprężyny ani termometra. Po prostu go zakręcę w ten sposób. E, mięsko ląduje do lodówki. Te smaki, przyprawy wszystkie ładnie się przeżrą, wejdą w to mięsko, e, zamarynują się, zapeklują się i będzie super. E, widzimy się jutro po jakichś dwudziestu czterech godzinach, dlatego że dzisiaj jestem po pracy, jutro będę po pracy. E, będę miał chwilę, żeby wstawić to do e, parzenia. No i będziemy to parzyć. Czy coś więcej, czy coś <laughs> więcej można dodać? No ja już nie mogę się doczekać, bo zacnie to mięsko wygląda. No i widzimy się jutro. Do zobaczyska. Siemaneczko, więc witajcie po dwudziestu czterech godzinach. E, nasza, nasze mięso zamarynowało się, zapeklowało się, przeżarły się wszystkie kawałeczki, przynajmniej mam nadzieję. <laughs> Wiecie co, nawet przez ten woreczek przedziera się wspaniały zapach. E, I nie będziemy przedłużać. Zakładamy sprężynę w ten sposób.
E, dajemy tutaj jeden z termometrów, który pokazuje dwadzieścia stopni, ale temperatura już spada. Wiadomo, stało mięso w lodówce to trochę e, wyzimniało. Wstawiamy go do naszego garczka. Wiecie co, ja tutaj mam taką siateczkę. E, prawdopodobnie to jest do gotowania makaronu, bądź jakichś e, jarzyn, warzyw i tak dalej. Ale fajnie to się sprawdza, jeśli w ten sposób to postawię. Zalewam to ciepłą wodą, w moim wypadku jest taka dosyć, dosyć ciepła, dlatego że gotowała się z pięć minut temu. Nalewam tak pod, tak centymetr do końca. Oczywiście mi braknie, więc doleję sobie jeszcze trochę. Tak jak mówię, centymetr, dwa centymetry przed końcem. Teraz tak. Ten termometr na środku, który jest, do mięsa temperatura, sorry, sorki, teraz będzie lepiej. <laughs> Do mięsa temperatura musi nam dojść minimum siedemdziesiąt dwa stopnie, dlatego że to jest drób, salmonella i te sprawy, trzeba to wyeliminować. Wsadzam drugi termometr obok, ja to zawsze sobie robię w ten sposób, bo tutaj mi nie wejdzie właśnie. A tutaj na tym termometrze będę temperaturę utrzymywał e, jakieś siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć stopni maksymalnie. Stawiam to na palnik. Włączam. osiemdziesiąt dwa ma, e, jest temperatura, także jest dobrze, utrzymuję tą temperaturę. E, no i co? Jest godzina szesnasta dwadzieścia sześć, szesnasta trzydzieści. E, zobaczymy, ile to się będzie parzyć. Osiągnie temperaturę siedemdziesiąt dwa stopnie w środku. Włączę się, pokażę Wam, co dalej z tym będziemy robić. Już nie mogę się doczekać. Do zobaczyska później. A więc witajcie po dwóch godzinach i ośmiu minutach. Tyle trwało y, parzenie, parzenie tego, y, tej wędlinki miodowej.
Już Wam pokazuję. Temperatura, temperatura doszła siedemdziesiąt dwa, trzy stopnie, coś koło tego. Zobaczcie. Mam nadzieję, że to dobrze widać, a będzie parować. siedemdziesiąt dwa, trzy stopnie. Jakoś tak. O to chodzi, żeby do tej temperatury spa-, sparzyć e, e, kurczaka, czy, czy ogólnie drób, aby wyeliminować salmonellę i tak dalej, jak Wam już wcześniej mówiłem. Teraz należy to wyciągnąć. Ja to może zrobię w ten sposób. Garczek już nam nie będzie potrzebny. Z gorącą wodą. Jest to wszystko gorące. Wezmę sobie jakąś ściereczkę. Tak troszeczkę z daleko, aby yy, nie zaparowała. Zwalniamy sprężynę i wyciągamy termometr do umycia. Zobaczcie, trochę tutaj się soku nazbierało. Sprężynę. No świetnie. Świetnie to pachnie. E, teraz, teraz tak. Ja to odstawię. Nie wiem. Kurczę, wiecie co? Nie wiem, czy nagrał mi się moment, jak to otwierałem. E, muszę to później zweryfikować. Zobaczcie, jak te soki teraz będą wchłaniać się trochę w tą y, naszą wędlinę. Tak to wygląda. Uwierzcie mi, pięknie to pachnie. Już nie mogę się doczekać, kiedy spróbujemy. Kiedy ja spróbuję, a wy popatrzycie. <laughs> A ja wam powiem, jak to smakuje. Teraz tak, zakręcę to sobie w ten sposób. Odstawię to nawet na zewnątrz. Jest za dwadzieścia siódma, więc posiedzę jeszcze przy komputerze. Z dwie godziny ostygnie to mi porządnie i wstawię do lodówki, ale no dwie godziny to trochę mało pewnie. E, albo jutro rano wstawię do lodówki i dopiero jutro wieczorkiem rozkroimy i spróbujemy tejże zacnej i pachnącej naprawdę szynki miodowej z indyka.
Tak czy inaczej, widzimy się jutro. Siemaneczko, a więc witajcie w końcówce tego filmu. Wędlinka nasza z indyka miodowa postała sobie w lodówce przez całą noc, czyli jakieś tam te sześć godzin powiedzmy. Eee, może troszeczkę więcej. <laughs> I teraz będziemy ją wyciągać. Zrobiła się galaretka na wierzchu. Nie wiem, czy to będzie widać, ale zaraz zobaczycie na pewno z innej, z innej perspektywy. Trzeba tą galaretkę trochę, o właśnie, zlać co się da i zobaczymy, co tam w środku piszczy. Chodźcie tutaj bliżej. E, wiecie co, ktoś mi kiedyś pisał, że taki woreczek właśnie z tą wędlinką, z tak jakąkolwiek wędliną z szynkowara, będzie dużo lepiej wyciągnąć, jeśli oblejemy ją właśnie gorącą wodą, wrzątkiem. I ja to uczynię. I zobaczymy, czy ten ktoś miał rację. Oczywiście, zobaczcie, ten ktoś miał sto procent racji. Tak to się prezentuje. I zaraz sobie ją otworzymy. Bardzo łatwo wyszło. Naprawdę dziękuję Ci, kolego, kolego, przyjacielu, przyjaciółko. Nie pamiętam, kto to był, bo to było dosyć, dosyć dawno temu. Tak ona się prezentuje. Ten taki ładny bloczek, można powiedzieć. Myję łapki i kroimy tą wędlinkę. A więc zobaczcie, tak to się ładnie prezentuje. E, specjalnie włączyłem jeszcze dodatkowe światełko. Wiecie co, ja to w ten sposób przekroję, tak aby było widoczne po całości, jak to jest, jak ona wygląda. Zobaczcie. Szyneczka z indyka tak się prezentuje. Bardzo ładnie, sympatycznie, pięknie pachnie. E, no i co? Pokroimy kilka plasterków. Jest zwarta. Te płatki chili są gdzieś tam widoczne. E, płatki czosnku również są widoczne.
Wydaje mi się, że bardzo ładna, a jeszcze nie próbowałem. Za chwilę zobaczymy, jak rzecz ona smakuje. Zobaczcie jeszcze. Tak ona się prezentuje. Mam nadzieję, że to ładnie i ciekawie wygląda. Szynka miodowa z szynkowara z indyka. A więc jak widzicie, tak się to ładnie prezentuje. Pięknie pachnie, uwierzcie mi. Już nie mogę się doczekać, jest godzina dziewiąta, po dziewiątej kilka minut rano, więc śniadanie będzie eleganckie. Przekroimy tutaj. E, tak jak mówiłem, widać ten, te płatki e, chili delikatnie. Ciekawe, czy będzie właśnie ostra. Może takie delikatne muśnięcie pikanterii. Naprawdę bardzo pyszna wędlinka. Jest taka jakby lekko słodka. Sprawił to właśnie miód. Pięknie ona się kroi. Świetnie wygląda. Oczy już jedzą. Jula, chcesz spróbować?
Tak.
Proszę.
Thank you.
Dodałem miodu do niej.
Dobra.
Dobra? Nie mówi się dobra, tylko dobra.
Dobra.
Albo niedobra.
Dobra.
Dobra?
Aha.
Zjadłabyś śniadanko z taką wędlinką na kanapce? <laughs> Jak widzicie i słyszycie, jest e, naprawdę bardzo pyszna. Polecam zrobić sobie taką.
Jest lekko spicy.
Lek-, lekko spicy. Szczypie troszeczkę w język, nie? I tak ma właśnie być. Bo dodałem płatki chili, wiesz?
No.
Ty nie lubisz spicy bardzo, nie?
Nie lubię spicy.
No. E, spicy znaczy e, ostra. E, co mogę powiedzieć więcej? Polecam taką pyszną wędlinkę, abyście sobie zrobili. Dobrze, już nie będę przedłużał. Jak wam się filmik podoba, zostawcie łapkę. <clears throat> Zasubskrybujcie kanał. Nie samym wędzeniem żyje człowiek. E, wpadnijcie proszę na tą grupę na Facebooka. Zapraszam na moje filmy wcześniejsze, jak i kolejne, jak i również te na wędkowaniu, bo średnio je oglądacie, zauważyłem. <laughs> Ale to nic, każdy e, lubi co innego. Super. Trzymajcie się i do następnego filmu. Do następnego.